Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, w moim psychologicznym podcaście. Ja nazywam się Julita Tratnerska-Elbeshbishi, jestem psychologiem i psychoterapeutką, zajmuję się także poradnictwem dietetycznym. A tematem dzisiejszego odcinka będą błędy z przeszłości. Powiem, jak sobie je wybaczyć i uwolnić się od ich ciągłego rozpamiętywania oraz jak wybaczać błędy innym osobom. Powiem o kilku ciekawych zniekształceniach poznawczych, które powstają w naszym umyśle i które bardzo utrudniają nam wybaczanie błędów zarówno własnych, jak i cudzych. Mam nadzieję, że po wysłuchaniu tego odcinka zmieni się Twoje podejście do popełnionych przez Ciebie błędów, a być może będziesz nawet w stanie je sobie wybaczyć. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, serdecznie zapraszam do słuchania i udostępniania tego materiału innym osobom. Myślę, że większość z nas znalazłaby w swoim życiu coś, co nazwałaby błędem. Wiadomo, że wszyscy mamy prawo do popełniania błędów i mogą się one zdarzyć każdemu, ale problem rozpoczyna się wtedy, gdy mimo upływu czasu nie jesteśmy w stanie sobie takiego błędu wybaczyć. Dlaczego jest to problem? Przede wszystkim dlatego, że osoby, które bardzo się obwiniają za jakiś błąd z przeszłości, mogą odczuwać znacznie mniej radości z dobrych rzeczy, które dzieją się teraz. Może się nawet pojawić takie przekonanie, że po tym, co zrobiłam czy zrobiłem, nie mam prawa się cieszyć. Może też pojawić się niepokój. Czasami jest on stały, a czasem pojawia się wtedy, kiedy znowu o tym błędzie z przeszłości sobie przypominamy. Ten niepokój może być związany z taką myślą, że pewnie zostanę jakoś za to ukarany. Zdarza się na przykład, że kobieta, która w przeszłości usunęła ciążę, odczuwa ogromny niepokój, że dziecko, którego się spodziewa teraz, za karę urodzi się chore. Albo być może zdarzyło się tobie, że wyrządziłeś kiedyś komuś jakąś krzywdę i teraz nie możesz sobie tego wybaczyć i myślisz, że pewnie spotka cię za to jakaś kara. Czasem też nie możemy sobie wybaczyć, że byliśmy z kimś w złych stosunkach, a ta osoba zmarła, zanim udało nam się tę relację naprawić. I wtedy za każdym razem, gdy ta sytuacja do nas wraca, możemy czuć się winni, że tu już nic nie da się zrobić, bo tej osoby już nie ma. Jak sobie poradzić z takim poczuciem winy i jak wybaczyć sobie błędy z przeszłości? Otóż za poczucie winy bardzo często odpowiedzialne są tak zwane zniekształcenia poznawcze, którymi nasz mózg bardzo często się posługuje. Jest to pewien zniekształcony sposób postrzegania rzeczywistości, w tym przypadku popełnionych przez nas błędów, który prowadzi nas do nie do końca logicznych wniosków, a co za tym idzie do odczuwania poczucia winy i trudności w wybaczeniu sobie.
a także trudności w wybaczaniu innym. Zanim przejdę do przykładów, chciałam tylko zaznaczyć, że zniekształcenia poznawcze, czyli błędy logiczne w myśleniu, zdarzają się każdemu z nas. Problem pojawia się wtedy, gdy zdarzają się zbyt często. Teraz przedstawię zniekształcenia poznawcze, które najczęściej występują w poczuciu winy i bardzo utrudniają, a czasem wręcz uniemożliwiają wybaczenie sobie własnego błędu lub błędu innej osoby. Zachęcam do tego, aby na bieżąco obserwować, które z tych zniekształceń występują u Ciebie. Dzięki temu możliwe będzie już teraz rozpoczęcie pracy nad tym, aby sobie wybaczyć. No to zaczynamy. Bardzo częstym zniekształceniem poznawczym, które prowadzi do poczucia winy, jest tak zwana mądrość po szkodzie. Polega to na tym, że gdy już wiemy, co nastąpiło po tym, co zrobiliśmy, dochodzimy do wniosku, że mogliśmy postąpić inaczej. A przecież wcześniej nie mogłeś tego wiedzieć, że to, co zrobiłeś, doprowadzi do właśnie takich konsekwencji. Na przykład znam jedną panią, która kiedyś jadąc autobusem spotkała swoją dawną nauczycielkę. I ta nauczycielka przysiadła się do niej i zaczęła ją pytać, co tam słychać, co tam słychać u kogoś innego. A ta pani wracała właśnie zmęczona po całym dniu pracy. Była akurat przeziębiona, miała też trochę osobistych problemów, więc odpowiedziała, że bardzo przeprasza, ale naprawdę jest zmęczona i źle się czuje i nie ma siły rozmawiać. Więc ta nauczycielka powiedziała, że rozumie i odeszła. I na drugi dzień ta pani dowiedziała się, że ta jej dawna nauczycielka popełniła samobójstwo. I właśnie znając już przyszłość, wiedząc, co się stało potem, oceniła swoje zachowanie jako błąd. Czuła się winna, że z nią nie porozmawiała, że może gdyby poświęciła jej trochę czasu, trochę uwagi, to nie stałoby się to, co się stało. Że może ta osoba czuła się bardzo samotna i potrzebowała tej rozmowy. Czyli nastąpiła tu właśnie ta mądrość po szkodzie. Oczywiście gdyby było tak, że wiem, co zaraz nastąpi, to w wielu przypadkach postąpilibyśmy inaczej, prawda? Ale my właśnie nie wiemy, co nastąpi, a trudno się spodziewać, że każda osoba, z którą nie porozmawiamy, popełni następnego dnia samobójstwo. Bardzo podobnie jest z osobami, które twierdzą, że popełniły ogromny błąd, bo nie dostrzegły jakichś ważnych sygnałów, które przecież w oczywisty sposób zapowiadały jakąś tragedię. I wydaje im się, że gdyby tych sygnałów nie zignorowały, to z pewnością tej tragedii dałoby się uniknąć. A tak naprawdę te sygnały wcale nie były oczywiste, wręcz czasem mogły nie mieć większego związku z tym, co się stało, ale zaczynają się wydawać oczywiste dopiero jak już wiemy, co się stało potem. Przypomina mi się teraz jedna z moich pacjentek, która zgłosiła się do mnie z ogromnym poczuciem winy, że nie zapobiegła śmierci swojego ojca, który zapił się na śmierć.
Uważała, że popełniła wielki błąd, bo zignorowała bardzo ważny sygnał, którym było to, że zawsze jak przyjeżdżała do Polski, bo mieszkała za granicą i chciała spotkać się z ojcem, on mówił jej, żeby spotkali się gdzieś na mieście, bo w mieszkaniu ma bałagan i nie miał czasu posprzątać. I gdyby tego nie zignorowała, gdyby się trochę zastanowiła, gdyby nie była taką egoistką, to z pewnością doszłaby do wniosku, że coś jest nie tak, że tata za każdym razem mówi, że ma bałagan, że powinna to sprawdzić. A tak naprawdę ten sygnał wydał jej się oczywisty, dlatego że gdy po śmierci ojca rodzina weszła do tego mieszkania, to panowały tam okropne warunki, które właśnie świadczyły o jego silnym uzależnieniu od alkoholu. Wszędzie walały się butelki, puszki po piwie, piętrzyły się sterty śmieci i tak dalej. Ale gdy ona się z ojcem spotykała, to zawsze był trzeźwy i ani ona, ani nikt inny z rodziny nigdy nie czuł od niego alkoholu. Po prostu ten pan mieszkał sam i pił w tym mieszkaniu w samotności, a gdy miał się spotkać z kimś z rodziny, starał się być trzeźwy i wyglądać schludnie. Więc jego córka, dopiero gdy zobaczyła ten cały bałagan, połączyła to z tym, że on jej przecież mówił, że ma bałagan i ona powinna wiedzieć, że coś jest nie tak i powinna to sprawdzić. Oczywiste jest, że to, że ktoś nam mówi, słuchaj, spotkajmy się na mieście, bo mam bałagan, albo nie miałem czasu posprzątać, absolutnie nie sugeruje nam, że ta osoba ma problem z alkoholem. Myślę, że naprawdę mało kto w ogóle by pomyślał w ten sposób. Więc obwinianie się za to, że zignorowałem taki ważny sygnał, jest po prostu zniekształceniem poznawczym naszego umysłu, bo sygnał okazał się oczywisty dopiero wtedy, gdy poznaliśmy prawdę. Kolejnym bardzo ważnym zniekształceniem poznawczym, które bardzo utrudnia nam wybaczenie sobie błędów, jest niedostrzeganie różnicy między tym, jakie decyzje podejmuje się w stresie, pod presją, a jakie decyzje podejmuje się, gdy nie ma presji, gdy mamy czas na przemyślenie, przeanalizowanie różnych rozwiązań tej sytuacji. Wiele błędów popełniamy dlatego, że w tym właśnie momencie byliśmy w trudnym stanie emocjonalnym, że byliśmy pod presją, że byliśmy w dużym stresie albo bardzo się czegoś baliśmy, na przykład jakichś konsekwencji. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja, gdy mamy czas na przemyślenie, gdy nie odczuwamy presji i gdy nie jesteśmy wzburzeni. Dlatego jeśli po jakimś czasie uważasz, że jakaś twoja decyzja była błędem i że powinieneś podjąć inną, lepszą decyzję, sprawdź, czy warunki, w których podejmowałeś tamtą decyzję, były takie same jak teraz, gdy możesz to sobie wszystko na spokojnie przemyśleć, gdy masz większe doświadczenie, większą wiedzę i gdy przede wszystkim jesteś w zupełnie innym stanie emocjonalnym niż wtedy.
Tutaj świetnym przykładem są sportowcy, prawda? Gdy już po starcie czy po rozegranym meczu mówią o tym, że mogli coś inaczej rozegrać, coś zrobić inaczej. Dochodzą do tych wniosków po pierwsze, jak już znają rezultat, którego wcześniej nie mogli znać, a po drugie, gdy już bez presji, na spokojnie, mają czas, żeby sobie wszystko przeanalizować, czego absolutnie nie da się zrobić pod wpływem silnej presji i silnych emocji. Kolejne zniekształcenie poznawcze, które nie pozwala nam czasem wybaczyć sobie błędu, to dostrzeganie w tym, co zrobiliśmy, samych negatywów, a w tym, czego nie zrobiliśmy, samych pozytywów. Na przykład, gdybym wcześniej zakończyła czy zakończył to małżeństwo, wiódłbym o wiele szczęśliwsze życie. A tego nie możemy wiedzieć. Różnie mogłoby być. Może byłoby szczęśliwsze, a może wydarzyłyby się inne trudności. Kolejny przykład. Gdybym poszła na studia, to teraz nie musiałabym tak ciężko harować. Tego też nie wiemy. Są osoby po studiach, którym jest też trudno znaleźć pracę. Tym bardziej, że często wtedy rosną nasze wymagania co do wykonywanej pracy. A może byłaby to rzeczywiście lepsza praca po tych studiach, ale na przykład pojawiłyby się jakieś ogromne problemy z szefem. Czyli dostrzeganie samych negatywów podjętej przez ciebie decyzji i samych pozytywów, gdybyś podjął inną decyzję, jest zniekształceniem poznawczym, bo nie możemy wiedzieć, jak by było, gdybyś podjął inną decyzję. To są tylko spekulacje i nie muszą być prawdą. Kolejne dość często występujące przekonanie osób, które w przeszłości popełniły jakiś poważny błąd, brzmi: skoro coś takiego zrobiłem, to jestem złym człowiekiem. Posłuchajcie, samo to, że zdarza ci się czasem pomyśleć, jestem złym człowiekiem lub złą osobą i martwisz się, że być może tak jest, świadczy już o tym, że nie jest to prawda. Dlatego, że naprawdę źli ludzie nie martwią się tym, że są źli. Bywa nawet, że nazywają to na przykład sprytem, inteligencją i raczej są z tego dumni. A jeśli uważasz, że skoro popełniłeś taki wielki błąd i w związku z tym musisz być złym człowiekiem, to w tym momencie prawdopodobnie nie dostrzegasz tego, że na twój błąd prawdopodobnie złożyło się wiele innych czynników, które sprawiły, że zrobiłeś tak, a nie inaczej, że podjąłeś taką decyzję, a nie inną. Nasze błędy często wynikają z towarzyszących im okoliczności, więc nie są jakimś oderwanym od wszystkiego występkiem. Na przykład to, że ta pani, o której opowiadałam wcześniej, powiedziała swojej dawnej nauczycielce, że nie ma niestety siły na rozmowę, nie mogło samo w sobie doprowadzić do tego, że ta nauczycielka popełniła samobójstwo. Na decyzję o odebraniu sobie życia składa się zdecydowanie więcej czynników niż to, że ktoś powiedział nam, że w tym momencie nie ma siły na rozmowę.
Z pewnością musiał być to jakiś zły stan psychiczny tej osoby, może jakieś bardzo trudne wydarzenia z jej życia, które ten stan spowodowały, a może jakaś choroba psychiczna lub jakaś ciężka choroba fizyczna. Nie wiemy nawet, czy rozmowa w tym autobusie odwiodłaby ją od tej decyzji. Tak więc przypisywanie sobie całego zła za to, że popełniliśmy jakiś błąd, jest zniekształceniem poznawczym i absolutnie nie chodzi tu o to, żeby się usprawiedliwiać. Błąd jest oczywiście błędem i nim pozostanie. Ale fakty pokazują nam, że każdy błąd jest rezultatem wielu różnych czynników, które złożyły się na to, że taki błąd w swoim życiu popełniłeś. I już ostatnie zniekształcenie poznawcze, które bardzo przeszkadza nam w uporaniu się z poczuciem winy, to wnioskowanie na podstawie emocji. Polega to na tym, że nam się często wydaje, że jeśli tak właśnie czuję, to tak właśnie jest, to jest to prawda. Czyli jeśli czujesz się temu winny czy winna, to znaczy, że tak jest, że to była twoja wina. A tak naprawdę jest zupełnie na odwrót. Czujesz się winny, odczuwasz właśnie tego rodzaju emocje, ponieważ myślisz, że jesteś winny. Najpierw jest jakaś nasza myśl, a za nią idzie emocja, nie odwrotnie. Więc jeśli myślisz sobie czasem, to moja wina, że to zrobiłem, to dlatego czujesz się winny, bo tak tę sytuację zinterpretowałeś, tak pomyślałeś, więc tak się też poczułeś. Te wszystkie zniekształcenia poznawcze, które tu omówiłam i które nie pozwalają nam sobie tych błędów wybaczyć, stosujemy zarówno do nas samych, jak i innych osób. Czasem bywa tak, że trudno jest nam wybaczyć błąd kogoś innego względem nas. Tak więc znajomość tych zniekształceń poznawczych może być pomocna w wybaczeniu sobie i większym zrozumieniu własnych błędów, ale także w większym zrozumieniu cudzych błędów z naszej przeszłości, chociażby błędów wychowawczych naszych rodziców. I tu chcę bardzo to podkreślić, że to, że bardziej rozumiemy czyjeś błędy wobec nas i to, że jesteśmy w stanie zaakceptować to, że tak się stało i wybaczyć tej osobie, absolutnie nie oznacza, że mamy przyzwalać, aby ta osoba nadal tak wobec nas postępowała. To teraz, skoro już znamy teorię, przejdźmy do tego, jak zastosować to w praktyce. Tak, aby pomogło Ci wybaczyć sobie błędy z przeszłości. Warto zacząć od akceptacji. Od akceptacji tego, że skoro jesteś człowiekiem, to w Twoje życie wpisane jest popełnianie błędów, bo masz prawo do błądzenia, do niewiedzy, do tego, żeby uczyć się poprzez to, czego doświadczasz. Jest takie starożytne powiedzenie, że błądzenie jest rzeczą ludzką. Już wtedy, w czasach starożytnych, ludzie zdawali sobie z tego sprawę i w tej kwestii nic się nie zmieniło. Ludzie popełniają różne błędy, o wielu z nich nie wiemy, tak jak oni nie wiedzą często o naszych błędach. Ale pewne jest, że każdy z nas błędy popełnia.
Tak więc zaakceptowanie tego, że tak jak każdy masz prawo popełnić błąd, jest pierwszym i najważniejszym krokiem do wybaczenia sobie. Tak samo jest to pierwszy i najważniejszy krok do wybaczenia błędów popełnionych przez kogoś innego. Ta osoba podobnie mogła pobłądzić, mogła nie wiedzieć, mogła nie potrafić inaczej, bo być może nikt jej inaczej nie nauczył. Akceptacja popełnionych błędów, tego, że tak się już stało, nie oznacza przyzwolenia na to, aby tak się działo dalej. Akceptacja oznacza, że uznajesz swój brak wpływu na to, że ten błąd twój czy innej osoby już zaistniał i że czasu nie da się cofnąć, aby to zmienić. Za to to, na co ciągle masz wpływ, to potraktowanie tego błędu jako cenną lekcję, coś, co może być bardzo ważną wiedzą, coś, czego możesz się z tego błędu nauczyć. Tak więc akceptacja oznacza, że nie rozpamiętujemy już swoich błędów, bo nawet gdybyśmy robili to do końca świata, nie sprawimy, że ich nie będzie. Ale możemy każdy błąd potraktować jako ważne doświadczenie, które może nas nauczyć czegoś na przyszłość. A drugi, niezwykle ważny krok, który pomoże Ci wybaczyć swoje błędy z przeszłości, to życzliwość i współczucie do samego siebie. Słuchajcie, my bardzo często wchodzimy w rolę swojego własnego krytyka, swojego największego oskarżyciela. Jak mogłeś czy mogłaś tak postąpić? Jak mogłeś tego nie wiedzieć? Jesteś złym człowiekiem, bo tylko zły człowiek może zrobić coś takiego. Nie zasługujesz na nic dobrego po tym, co zrobiłeś. I tak dalej, i tak dalej. Jak się czujesz po tych wszystkich oskarżeniach? Jeśli mnie się czasem zdarzy tak siebie oskarżać, to czuję smutek, niepokój, napięcie, bezradność, czasem też poczucie winy właśnie. A tak naprawdę te trudne emocje, które być może czujesz po takim oskarżaniu samego siebie, nic już w tej sytuacji z przeszłości nie zmienią, za to na pewno zmienią bardzo dużo w teraźniejszości. I niestety będzie to na ogół zmiana na niekorzyść. Najpierw zmienia się wtedy najczęściej nasz nastrój. Zaczynamy czuć się przygnębieni, winni. Jeżeli mamy zły nastrój, to najczęściej jest tak, że znacznie trudniej jest nam panować nad swoimi emocjami, przez co mogą też ucierpieć nasi bliscy. Jeśli jesteśmy przygnębieni, to gorzej radzimy sobie ze stresem i z zadaniami dnia codziennego. Czasem też przez poczucie winy z powodu błędu z przeszłości gorzej śpimy, jesteśmy rozdrażnieni. I też to, o czym wspomniałam na początku, nie potrafimy cieszyć się chwilą obecną. Tak więc te wszystkie oskarżenia, które kierujesz pod swoim adresem, nie zmieniają nic w twojej przeszłości, bo nie mają takiej mocy. Nie sprawiają, że czas się cofnie, a ty będziesz mógł postąpić inaczej niż postąpiłeś. Ale za to pogarsza się jakość twojego obecnego życia. Czyli z tego oskarżania samego siebie nie ma żadnych korzyści i jedyne, co można w ten sposób uzyskać, to różne trudności w twoim życiu obecnym.
Dlatego zamiast być swoim własnym oskarżycielem, spróbuj wejść w rolę swojego najlepszego przyjaciela i zacznij mówić do siebie z życzliwością i empatią. Żeby to zamodelować, żeby to było bardziej jasne, teraz ja wejdę w rolę twojego przyjaciela. I jako twój przyjaciel powiem ci, że po pierwsze, postąpiłeś wtedy tak, bo tak wtedy czułeś. Twój stan emocjonalny w tamtym momencie widocznie był taki, że właśnie podjęłaś taką decyzję, a nie inną. Być może teraz czujesz, że nie była to dobra decyzja, bo masz większą wiedzę, większe doświadczenie, bo jesteś starszy czy starsza, bo wiesz, jakie konsekwencje miała twoja decyzja. A wtedy przed jej podjęciem nie mogłeś tego wiedzieć. Nie było takiej możliwości, żebyś podejmując taką decyzję wiedział, co będzie potem. Prawdopodobnie teraz nie towarzyszą ci emocje, które towarzyszyły ci wtedy, gdy popełniałeś ten błąd. Dlatego nie oceniaj siebie w krytyczny sposób, bo byłeś wtedy w innym momencie swojego życia i twoja decyzja, którą być może teraz widzisz jako błąd, była adekwatna do tamtej sytuacji i do twojego stanu emocjonalnego w tamtym momencie. Ty teraz i ty popełniający tamten błąd to wciąż ta sama osoba, ale w dwóch różnych sytuacjach, z innym bagażem doświadczeń, z inną znajomością siebie, a przede wszystkim w innym stanie emocjonalnym. Prawdopodobnie na to, że popełniłeś taki błąd, złożyło się wiele innych czynników, okoliczności, które towarzyszyły ci w tamtym momencie. Dlatego nie zgadzam się z tym, że jesteś złą osobą, bo tak samo jak czasem czynisz coś dobrego, tak samo czasem popełniasz błąd, bo jesteś człowiekiem. Przeszłości nie zmienisz, ale masz wpływ na teraźniejszość. Możesz wyciągnąć wnioski z twojego błędu i starać się więcej go nie popełniać. A samo to, że martwi cię to, co zrobiłeś, świadczy o tym, że masz w sobie dużą wrażliwość i są w tobie także duże pokłady dobra. Bardzo cię zachęcam, abyś od dziś stał się takim swoim mądrym, życzliwym przyjacielem, bo oskarżanie samego siebie i krytykowanie nie sprawia, że błędy z przeszłości się naprawiają, ale sprawia, że mniej czerpiemy radości z naszego obecnego życia. Twój wewnętrzny oskarżyciel nie jest mądry, dlatego wmawia ci mnóstwo rzeczy, które tak naprawdę są po prostu zniekształceniami poznawczymi. Dlatego od dziś, za każdym razem, gdy znowu poczujesz się winny z powodu popełnionych błędów, spróbuj wejść w rolę swojego mądrego i życzliwego przyjaciela, który będzie chronił cię przed uleganiem tym zniekształceniom i który będzie ci przypominał, że rozpamiętywanie twojej przeszłości jej nie zmieni. A twój błąd możesz potraktować jako ważne doświadczenie, które może pomóc ci uniknąć podobnych błędów w twoim obecnym życiu.
Kochani, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wasze podejście do błędów z przeszłości chociaż troszkę się zmieniło i że ten materiał pomoże Wam w wybaczaniu sobie błędów. Jeśli uważasz ten odcinek za użyteczny i pomocny, będzie mi bardzo miło, jeżeli go polubisz lub zostawisz mi swój komentarz. To nagranie można też oczywiście udostępniać innym osobom. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a chciałbyś dostawać powiadomienia, gdy pojawi się kolejny odcinek, serdecznie zachęcam do subskrypcji. Naprawdę każde polubienie, każdy komentarz czy nowy subskrybent jest dla mnie takim sygnałem od Was, że to, co robię, jest potrzebne i przydatne. A tymczasem bardzo ciepło Was pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.